Jesteście chętni, zainteresowani, a potem z dnia na dzień wam się kurwa odechciewa. Po co?
Czwarty scenariusz, trafiłaś na fuckboya, który po prostu chciał cię zaliczyć, zaliczył cię i, i jakby odhaczone, co też fundamentalnie nie jest fajne.
Tak, jeszcze mi jedna opcja do głowy przychodzi, że to mo- mogą być faceci, którzy są z jakimiś kobietami w relacjach i piszą z tobą, żeby podbić sobie ego, ale jak dochodzi do perspektywy spotkania, no to oczywiście znikają, no bo nie mają możliwości i nie chcą ryzykować tej relacji w prawdziwym świecie. A są dane, które mówią o tym, że bardzo wiele użytkowników Tindera chociażby to są osoby w związkach, w jakichś relacjach i są tam, żeby tylko po to, żeby podbić sobie ego.
Odpowiadając, tak, także odpowiadając na twoje pytanie, już tak podsumowując, no jest kilka powodów, dla których może się to dziać. E, natomiast jeżeli trafisz na zaangażowanego faceta, który chce budować relację z tobą, to będziesz to czuła i będziesz o tym wiedziała.
Tak.
E, bo, bo mężczyzna, któremu zależy, to jest mężczyzna, który jest w stanie przenosić góry dla swojej kobiety.
I to zaangażowanie będzie się tylko z czasem zwiększać, a nie, że nagle będzie wysokie, później niskie i będzie falować.